Na siłowni robisz sobie trening.
No, bo my tak...
Jak ty masz klatę?
Ładna praca, ładna praca.
Ty, głos jak żalno ma.
Kto?
No weź sobie.
Owca?
Tak, weź sobie, no. Taki sam ma przecież ten. Żalno ma taki głos. A ci no.
Fajnie, fajnie tempo, panowie.
Ale Bedelek doświadczony, wiesz ile on trenuje?
Nic. Czy nie wiem.
Jakby ze mną się kociołka napił, to już by nie był Bedelek, tylko Menelek.
Co to kurwa, to do mnie pisałeś, kup se Mazdę, będziesz Mazdą. To <laughs> było chyba najinteligentniejsze, co się wymyśliłeś.
Ale to śmieszne akurat.
Akurat tak.
Ale owca w ogóle jak nagrywał w ogóle, ta kamerka kurwa na czterdzieści pięć stopni przekręcona. A to męczący sport jest. Ja po rundzie z Bedelkiem czułem się jakbym... Jakbym, nie wiem, po rundzie z Bedelkiem czułem się człowieku jakbym kurwa miał zaraz umrzeć. I mnie wszystko bolało.
Ładnie, ładnie. Fajna...
Jeden head ładnie się siadł? Nie, ja w ogóle na głowę to się tak, tak, o, tak.